Cześć. Wiem, zanim zaczniecie pisać komentarze, że Niemiec nie może być Polakiem i tak dalej, to proszę posłuchajcie tego krótkiego filmu do końca, żeby nie było niedopowiedzeń. Ja wam powiem z własnego doświadczenia, że często jak spotykam, poznaję nowych ludzi, mówię tutaj o typowych Niemcach, o ludziach o typowym niemieckim nazwisku, o typowym niemieckim, powiedzmy, wyglądzie, o typowym niemieckim zachowaniu. Jak dowiadują się, że jestem Polakiem i mówię, że tam pochodzę ze Śląska i tak dalej, to uwierzcie mi, żebym nie przesadził, myślę tak co czwarta osoba mówi, to we mnie też jest polska krew i tak dalej. Zawsze pytam, no jak może być polska krew w tobie? Bardzo dużo i to bardzo dużo Niemców wtedy sobie przypomina, że jego babcia, dziadek, pradziadek, no niektórych tam w sytuacjach młodszych ludzi, mama, tata, pochodzą z Polski. I naprawdę i wymieniają mi tam Bydgoszcz, gdzieś tam Danzig, czyli Gdańsk. Yy, większość mówi oczywiście jakoś tam Schlesien, Schlesien i tam mi wymieniają, niektórzy nie znają na przykład różnych jakichś tam miejscowości, skąd pochodzili, ale mówili, że byli z Polski. Także kurczę, no duża część Niemców to w jakiejś części Polacy, no tak to wygląda. I na to tak wygląda. Także to tak bardziej humorystyczny film, ale prawdziwy, bo tak jest. Także pozdrawiam serdecznie. Może też macie takie przypadki.